Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na film z mierzeniem mojego basicowego zamówienia z Bonprixa. Ostatnio, no jakiś czas już temu wspominałam Wam o mojej wishliście wiosenno-wakacyjnej. Jeżeli jeszcze nie widziałyście, to linka zostawię Wam tutaj, zobaczcie sobie. No i tam wspominałam o rzeczach, które potrzebuję już na wiosnę, już tak bardziej na wakacje, na wyjazd. No i przeglądając właśnie stronę Bonprixa zauważyłam, że sporo rzeczy ubywa. Sporo rzeczy ubywa, ubywa japonek, ubywa takich już bardzo letnich rzeczy, więc można powiedzieć, że ludzie się już rzucili na wakacyjne zakupy. No i ja zrobiłam też takie wakacyjno-wyjazdowe zakupy, basiki, które są potrzebne. Nie samymi sukienkami człowiek żyje, nie tylko same sukienki są potrzebne. Potrzebne są też takie zwykłe zwyklaszki, które są bazą również do pozostałych stylizacji, bazą wyjazdową. Więc dzisiaj zapraszam na takie zupełnie zwykłe zamówienie z Bonprixa, z t-shirtami, z piżamami, z klapkami. Już tak bardziej wyjazdowo, wyjazdowo, nie wyjazdowo. No wyjazdowo, bo my wyjeżdżamy w połowie czerwca, więc zostało już, można powiedzieć, mniej niż 2 miesiące do wyjazdu, więc trzeba małymi kroczkami już zbliżać się do uzupełnienia garderoby wakacyjnej, więc zaczynamy takie serie tutaj na kanale. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeżeli takie basicowe mierzenia też lubicie, też chcecie oglądać na tym kanale, no to zapraszam. Zaczynamy od t-shirtów. Pierwszy t-shirt, który mam na sobie, to jest ta seria, którą pokochałam, którą uwielbiam. Mam na sobie rozmiar 52 przez 54 i stwierdziłam, że jest to rozmiar, który idealnie do mnie pasuje, który noszę cały czas. Rozmiar większy to jest chyba 56 przez 58, ale to już jest taki naprawdę szeroki worek i zauważyłam, że ja w tych szerokich workach chodzę bardziej na co dzień po domu. Nie ubieram ich na jakieś wyjście, nie ubieram ich do ludzi, nie ubieram ich do stylizacji, bo wolę jednak te dopasowane, wolę jednak te przy ciele, więc proszę bardzo, tutaj Wam prezentuję granatową wersję. One mają takie mocno wycięte dekolty, okrągłe dekolciki, bardzo ładnie to wygląda i to są dłuższe t-shirty. T-shirty takie, które kończą się zaraz za pupą, t-shirty, które ja uwielbiam nosić zarówno do jeansów, do shortów, później na wakacje i nawet do leginsów można je spokojnie ubrać i nic się nie dzieje, po prostu zakrywają tyłek. Ja lubię dłuższe t-shirty, dlatego że no wiecie, gdzieś tam się ruszacie, gdzieś tam on jednak podjeżdża do góry. Ja lubię mieć Brzuch, nie lubię, jak mi cokolwiek wychodzi, więc kocham je, uwielbiam i tak naprawdę tylko one są, tylko zwracam uwagę na dłuższe t-shirty, które zamawiam, więc one są w dwupakach. Ja tutaj wziąłem akurat granat i czarny, ale jest ich naprawdę dużo, możecie wybierać i one są z okrągłym dekoltem. Bawełna rozciągliwa, no cóż więcej można chcieć. Przypomnę, że oczywiście linki do wszystkiego zostawię Wam na dole w opisie. Opis teraz jest masakrycznie schowany, więc też postaram się zostawić w pierwszym komentarzu przypiętym, żeby dostać się do opisu. Teraz ubolewam nad tym, ale to jest po prostu jakaś masakra wprowadzona przez YouTube'a, nie wiem dlaczego. Żeby wejść do opisu, trzeba kliknąć naprawdę taki miniaturowy napis więcej na telefonie, na komórce. To już jest w ogóle dramat jakiś, jeśli chodzi o ten opis, więc postaram się zostawić właśnie i w opisie, i w pierwszym komentarzu linki do wszystkiego, co Wam dzisiaj pokażę. Drugi set t-shirtów, które zamówiłam, to są t-shirty z dekoltem w serek. Tutaj akurat mam taki pudrowy róż i tutaj chyba miałam biały w zestawie, biały i właśnie pudrowy róż. I one są lekko obszerniejsze. Również mamy krótki rękawek. Ten rękawek jest może trochę taki dłuższy, tak mi się wydaje. Krótki rękawek, bardzo ładny dekolt, ładnie tu się wszystko układa. Nie jest może właśnie tak przy ciele jak tamten, ale chyba dlatego, że on jest, to też jest dłuższy t-shirt. Zacznijmy od tego, dlatego, że po bokach ma takie rozpierdeczki, ma takie dwa pęknięcia po bokach i tutaj na dole jest luźno, w brzuchu jest luźno, więc dobra wiadomość dla wszystkich jabłek. Dłuższe t-shirty, super dłuższe t-shirty są w bonprix, ale też ostatnio pokazywałam Wam w Mierzymy Celbes, jeżeli jeszcze nie widziałyście, to też linka zostawię Wam tutaj, więc taki pudrowo-różowy do każdej stylizacji, do wszystkiego. Ja szczerze powiedziawszy, to bym kupiła wszystkie kolory, bo one też były sprzedawane w dwupakach, to też jest rozciągliwy materiał, to też jest bawełna oddychająca, bez żadnych tutaj aplikacji, bez nadruku. Jeżeli potrzebujecie, czy ubrać się pod marynarkę, czy do jakiegoś szalonego okrycia wierzchniego, wzorzystego, no to właśnie taki t-shirt gładki i jak najbardziej na tak, więc te t-shirty też Wam polecam z dekoltem w serek. Jedne i drugie są mega. Tutaj też mam rozmiar 52 przez 54. Kolejne rzeczy z mojego zamówienia to są piżamy. Jeśli chodzi o piżamy, to ja gustuję w piżamach z shortami. Shorty i t-shirt. Więc pierwsza piżamka to jest taka fioletowa z zeberką. Jest to oczywiście bawełniany t-shirt, troszeczkę krótszy. Do tego są zeberkowe shorty. No zobaczcie, jak to pięknie wygląda, z fioletowymi troczkami. Pasują idealnie. Tutaj mają taką grubszą gumę, więc fajnie to wygląda. Taka piżamka, taki zestaw z Po prostu z t-shirtem, z bluzeczką, z shorcikami. Ja bardzo gustuję w tego typu piżamkach. Czy jest ciepło, czy jest zimno, czy jest lato, czy jest zima. Ja mam takie piżamki. W zeszłym roku nie kupowałam żadnych, nie byliśmy nigdzie, w tym roku trzeba odświeżyć coś nowego, coś świeżego, więc ta piżamka jest jak najbardziej na tak. Mam ją w rozmiarze 52 przez 54. No i tutaj trzeba uważać, bo tak jak w moim wypadku jest, że ja noszę inny rozmiar na górze, inny rozmiar na dole, no to niestety już próbowałam, testowałam różnych rozmiarów i to wygląda tak, że jak wezmę rozmiar większy, bo chciałabym, żeby ta koszulka była nieco większa, nieco bardziej taka luźniejsza, no to wtedy portki mi zjeżdżają z tyłka. No niestety tak to jest, więc zdecydowałam się, że wezmę rozmiar mniejszy, właściwie to mój rozmiar. Wtedy ten t-shirt jest taki tutaj bardziej przy ciele, ale za to shorty są ok, więc ok, niech tak będzie. Wszystko jest w porządku, ta koszulka nie jest za krótka, nie jest za długa. Wydaje mi się, że do spania jak najbardziej na tak, więc bardzo Wam polecam te zestawiki właśnie z shortami, te piżameczki. Kolejna piżamka, która mi się bardzo spodobała, tutaj też mam rozmiar 52 przez 54. To jest taka różowa piżameczka z flamingiem. Zobaczcie, jak słodko to wygląda. Ten flaminczek tutaj na środku, krótki rękawek i do tego są takie shorty, shorty we flamingi. To oczywiście wszystko jest bawełna, więc wszystko jest jak najbardziej na tak. Tylko że tutaj niestety t-shirt sięga mi do pępka, a nawet nad pępek, więc absolutnie jest za krótki. Ja gdzieś tam przy ruchu, nawet jak sprawdzałam, czy po prostu siedzę, czy teraz jak się ruszam, to po prostu koszulka podjeżdża mi do góry i jest nad pępek, więc koszulka jest zdecydowanie za krótka. Tutaj może jest wszystko w porządku, tutaj dobrze leży, ale wydaje mi się, że jest po prostu za krótka jak dla mnie. Shorty są w porządku, aczkolwiek jest to ten zestaw z cienką gumką. Zobaczcie, tutaj jest taka cienka gumka i tutaj nie ma... Z cienką gumką? Tak. Tak, z cienką gumką i tutaj nie ma troczków, więc zwracam uwagę, one też mają niski stan, więc jakby nie wyciągniecie sobie ich wysoko gdzieś tam do pasa, po prostu tak, żeby było wygodnie, tak żeby tam po prostu było miejsce na brzuch, tylko one gdzieś tam będą się zsuwać, one mają po prostu, nie mają wysokiego stanu, więc absolutnie niestety ta piżamka odpada i mam wrażenie, że lepsze są te piżamy właśnie, w których to spodenki mają tą szerszą gumę i troczki z przodu. Tak mi się wydaje, że one są tak jakby większe, one jakby mają wyższy stan i tak lepiej po prostu, no są lepsze. <laughs> Są lepsze. W zeszłym roku, nie w zeszłym roku, 2 lata temu zamawiałam w ogóle zestaw dwóch shortów. Zamawiałam zestaw dwóch shortów, w zestawie były jedne szare, Szare takie piżamowe i drugie były w motylki i one były właśnie tak samo z grubą gumą i z stroczkami do ściągnięcia, więc taki mój, tak zwróciłam uwagę na to, że jakby lepsze są te zestawy z stroczkami, więc też zwracajcie na to uwagę. No ta jest też przepiękna. No przepiękny zestawik do spania, uroczy, ładny, nowiutki, świeżutki, no ale niestety idzie do zwrotu. Ta piżameczka, no nie pasuje. I tutaj też mam rozmiar 52 przez 54, więc po prostu tak jakby, no rozmiar rozmiarowi nierówny, ale tak jakby to są dwie różne piżamy, nie z tej samej serii, to nie jest właśnie tak jakby ta sama seria. Kolejna rzecz, którą sobie zamówiłam, to jest koszulka nocna, tutaj też mam rozmiar 52 przez 54. Tak sobie wzięłam do sprawdzenia, bo ja zazwyczaj nie śpię w koszulach nocnych, śpię właśnie w takich zestawach. Ale zamówiłam sobie coś takiego w paseczki, w takie marynistyczne tutaj paseczki i wzorek. No i tutaj mamy jakieś rozgwiazdy, muszelki, no naprawdę wygląda pięknie. Sama ta piżamka sięga tak do kolana albo zaraz przed kolano. I tak sobie myślałam, że ano coś innego, taka piżamka też będzie fajna. No i ona mi się opina tutaj w brzuchu, nie za fajnie się po prostu czuję w niej, tak, no po prostu jednak nie. Stwierdziłam, że jednak nie. Spoko jest, przyjemna w dotyku, jest to bawełna, rozciąga się oczywiście, wszystko tutaj jakby dobrze leży. Nie podoba mi się właśnie tylko to, że ona się opina tutaj w brzuchu, nie podoba mi się to, jak ja w niej jakby wyglądam. Ja wiem, że tak do spania to pal 6, można jakby olać temat, ale no nie wiem, jeszcze się chyba muszę zastanowić. Jest to coś innego, ja to mam straszny opór na zmiany i to tak zawsze mam, po prostu coś innego, coś nowego, ciężko mi jest wyjść z tych moich utartych schematów, z tych moich utartych zachowań i takich zachowań zakupowych też jak najbardziej. Więc próbowałam czegoś nowego, ale tak po prostu jest mi niekomfortowo. Tak mi jest niekomfortowo w tej piżamce. Teraz ładnie wygląda to. Podoba mi się, jak to wygląda teraz w kadrze, jak to wygląda w aparacie. No nie jestem przekonana, dajcie mi znać, co sądzicie. Dajcie mi znać też, w czym wy śpicie, jakie wy macie piżamki bardziej sexy, może tiulowe, czy właśnie koszulki nocne, czy tak jak ja te zestawy z shortami. Ciekawa jestem. Nie wiem, czy bym się właśnie dobrze czuła w tej koszulinie nocnej. No po prostu jakoś tak, nie wiem, jakoś tak mi się wydaje, że no tutaj ten brzuch mi opina i ona tam dalej jest taką kiecką. No nie wiem. I ją też mam w rozmiarze 52 przez 54.
Kolejny basic, który zamawiam i który chciałam mieć. Z zeszłego roku miałam jedne, jedyne kolarki, w których śmigałam cały czas i stwierdziłam, że w tym roku zamawiam. Zamówiłam sobie dwie paczki. Jedna paczka to, one są pakowane po dwie pary, więc w sumie cztery pary kolarek. W jednej mam dwie czarne kolarki, a w drugiej paczce mam czarne i granatowe. No i otworzyłam te jedne i sprawdzam. No i słuchajcie, to jest rozmiar 48 przez 50, tak? 48 przez 50, więc wzięłam rozmiar mniejszy, jak ja to zawsze robię przy leginsach. No są to leginsy, są to bawełniane leginsy. Ja nie jestem fanką tych kolarek takich, wiecie, nieoddychających. Jest to oddychający materiał, bawełniany, ale zobaczcie, jak one się rozciągają. No one się rozciągają masakrycznie. Rozciągają się masakrycznie, więc jak ja je ubrałam, to one były takie lekko luźnawe. I tak stwierdziłam, kurde, no będą mi zjeżdżać, będę je cały czas poprawiała, no masakra. Jeśli chodzi o długość, to one są takie przed kolano, więc bardzo fajnie. Ja bym je ubierała właśnie na co dzień, do tunik, do dłuższych t-shirtów, no i po prostu po domu, jako leginsy, jako krótkie spodenki, po prostu bardzo, bardzo wygodne, albo do jakiejś bluzy, albo właśnie do jakiejś dłuższej bluzy, albo no, do czegoś takiego właśnie dłuższego, tak jak mówię, ja leginsy i tego typu ciuchy akceptuję tylko i wyłącznie z górą, która zasłania tyłek, więc one są bardzo rozciągliwe. To 48 na 50, no słuchajcie, to jest mega rozciągliwe, więc stwierdziłam, że no dobra, to zostawię sobie jedną paczkę, tą, którą otworzyłam, tą, którą przymierzyłam. Zresztą no zobaczcie, zobaczcie na przebitce. Tą, którą otworzyłam, zostawię sobie, zobaczę, jak to się będzie prało, zobaczę, jak to się będzie nosiło, ale tych drugich już nie zostawię, wymienię sobie na mniejsze, a mniejsze, słuchajcie, to będzie 44 przez 46, więc to już w ogóle będą małe. Ale ja wolę, jeżeli coś jest obcisłe, zasysa po prostu to mniejsze, ta gumka zassie, jak już zassie, to już się nie ruszy, to już nie będzie podciągania, to już nie będzie poprawiania. No to w tym chodzi, o wygodę, prawda? Więc kolarki bardzo polecam. Widziałam też, że jest wersja z koronką na dole, kto tam woli. Ja wolę bez koronki, czarne, zwykłe, bawełniane kolarki. Zupełnie, zupełnie takie dzisiaj mierzymy, jest basicowe, zupełnie takie nie sexy, można powiedzieć, ale takie rzeczy też są potrzebne, takie rzeczy też się kupuje. Ja już chyba zostanę tutaj w tej koszuli nocnej. Kolejna rzecz, którą zamówiłam i niestety jestem rozczarowana, to są spodnie. Spodnie, które nazywają się Power Stretch Push-Up. Zobaczyłam, że mają super wysoki stan, zobaczyłam, że są rurkami i stwierdziłam, no dobra, zamówię. Zamówiłam dwa rozmiary, na przebitkach będziecie mogli zobaczyć 52 i 50 rozmiar.
I słuchajcie, rozmiar 50 w pasie jest trochę za ciasny. Rozmiar 52 jest jakby w pasie dobry, ale nogawki są takie po prostu... To nie są rurki, to nie są rurki moim zdaniem, to są takie marchewki. To są w miarę proste nogawki, które zwężają się do dołu. To są marchewki, to nie są obcisłe rurki. Dodatkowo śmierdzą masakrycznie. Ja tam narzekam w Sheinie, że wali po prostu chlorem, ale tutaj wali chlorem. Dodatkowo one swoje kosztowały, a materiał jest bardzo tani. Zobaczcie. Zobaczcie, jak to wygląda. Ten materiał jest tani i cienki, więc w ogóle jestem niezadowolona z tego zakupu. W ogóle nie jestem zadowolona z jakości tych jeansów. No nie wiem. Zobaczcie choćby to wykończenie. No po prostu wygląda strasznie tanio i wygląda strasznie niefajnie. No wyglądają na takie chińskie portki. Rzeczywiście mają wysoki stan, do tego się nie mogę przyczepić. Zapinane na dwa guziki. Wysoki stan po bokach mają gumki, to jest duży plus. To jest duży plus, bo się dopasują fajnie, ale no słuchajcie, no jakościowo jest dramat. Zobaczycie, jak one wyglądają. Po pierwsze, to nie są rurki, po drugie, jakość taka do D. Po drugie, rozmiarowo jakoś tak dziwnie, tak jak mówię, 50 rozmiar jest na mnie za mały, 52 jest za duży. Właściwie to 52 mogłam ubrać bez rozpinania guzików, no bo są te po bokach gumeczki, no ale no jak to wygląda? No ja nie cierpię takich portków, w których robi się taka flej. Zresztą zamówiłam je, bo myślałam, że to są rurki, no po prostu rurki. No chyba tak, bo on power stretch push up. Ja tam nie widziałam żadnego push-up, w każdym razie jestem bardzo rozczarowana tymi spodniami, to jak to wyglądają i to jak są wykonane. Wspominałam Wam o klapeczkach. Wiecie, że ja mam takie swoje ulubione klapeczki na piance z cekinami i stwierdziłam, że kurczę, może bym spróbowała czegoś podobnego, kurczę, może bym spróbowała czegoś na koturnie i zamówiłam sobie takie dwa, akurat wzięłam dwa te same, prawe. Zamówiłam sobie takie klapeczki, one tutaj też mają cekiny, zobaczcie, one się tak pięknie mienią, one są idealnie, tego typu klapki się sprawdzą i na plażę, i gdzieś na wyjście do sukienki i one są na takiej koturence, proszę bardzo, ta koturenka jest tutaj z przodu trochę i tutaj z tyłu, więc one prezentują się tak. Te, które są moje ulubione, nie mają tej koturny, są po prostu na płaskiej tej podeszwie. No i tutaj troszeczkę są przyciasne, tak od razu mówię, dla wszystkich, którzy będą zamawiać te moje. One są tutaj troszeczkę przyciasne, ale raz, dwa wyjścia, jedno, dwa wyjścia i się dopasowują do stopy i genialnie wyglądają. No te niestety nie.
Te niestety nie. Zgadnijcie dlaczego. A to dlatego, że bardzo miękka jest ta koturna. Jest to piankowa koturna. No mogłam się tego spodziewać. Ja też swoje ważę. Więc możecie się domyślić, jak przymierzałam te klapeczki, to one po prostu się zapadały. No po prostu się zapadały tutaj z tyłu. Ja czułam się super niestabilnie na tych klapkach. Czułam, że ta moja noga się zapada, ta moja pięta się zapada. Jak ta moja pięta się zapadała, to podnosiła mi automatycznie tutaj palce, które były zatknięte w tą japonkę. I te palce dodatkowo jeszcze nie dość, że tutaj niewiele miejsca miały, to jeszcze ciągły ten pasek do góry, więc no nie są wygodne, nie są tak wygodne i tak dopasowane do szerokiej stopy jak tamte moje ulubienice. Myślałam, że będą, myślałam, że będzie ok, ale nie będę tutaj też ryzykowała zwichnięcie kostki, nie będę ryzykowała braku stabilności dla mojej stopy, no niestety nie. No po prostu, no jestem na nie, można powiedzieć, za ciężka. No po prostu nie są dostosowane do plus size, do cięższych dziewczyn. No po prostu nie wiem, ja też jestem taką osobą, która bardzo mocno chodzi na pięcie. Nie jestem taką osobą, która chodzi na palcach, czy tam gdzieś po prostu opiera swój ciężar ciała na palcach, bardziej na pięcie. No i ta pięta jak się tutaj będzie zapadała, jak ta pięta będzie się tutaj wgniatała, no to to nie będzie fajnie wyglądało, więc nie będę ryzykowała, oddaję je, niestety nie. Ale i tak polecam te na płaskiej podeszwie. Ja w tym roku tych na płaskiej podeszwie kupować nie będę, bo mam chyba jeszcze z zeszłego roku niezniszczone jedne czarne. Mam jeszcze z zeszłego roku takie już dowalone, jedne to będę miała na co dzień. Mam jeszcze zupełnie nowe, nieśmigane, ani razu nie ubrane szare. Więc myślę, że dokupować jeszcze jednych nie będę. W każdym razie one są co roku. Ja na nie zawsze poluję, ja je zawsze zamawiam. Są w kolorze białym, granatowym, szarym, czarnym, więc polecam Wam serdecznie i zostawię Wam linka i do tych na koturni i zostawię Wam do tych na płaskiej podeszwie, bo są mega. Jeżeli szukacie japonek, macie szeroką stopę, wysoką w podbiciu, to polecam je z całego serca. A tak jak mówię, one na początku troszeczkę stawiają opór, ale później fajnie się dopasowują do stopy i są naprawdę super, ja w nich żyję. <laughs> Całe wakacje ja w nich żyję. I to już wszystko. Tak sobie patrzę tutaj. Całe moje zamówienie.
Całe moje zamówienie, takie zupełnie proste, zupełnie niczego sobie, nic tak naprawdę fajnego do pokazania nie było, ale tak jak mówię, no basiki też są potrzebne, też zamawiamy, czy piżamki, czy koszule nocne, czy klapeczki, czy kolarki, żeby się później nie zastanawiać po prostu, gdzie kupiłaś, to Wam pokazuję. Takie proste rzeczy, które, tak jak mówię, też się będą przydawać, które też muszą mieć, trzeba mieć w szafie, jest to taka podstawa garderoby, więc tak odświeżenie tych rzeczy, odświeżenie, nowe t-shirty. W sumie to już zamówiłam 6 t-shirtów, więc może już dość tych t-shirtów bez nadruków. Teraz może skupię się na jakiś, posprawdzam na t-shirty, jakieś bluzki, tuniczki z nadrukami, z kolorami, więc na dzisiaj to wszystko. Dajcie znać, co Wam się spodobało, dajcie znać, czy zamawiacie. Też takie basiki w Bonprixie, no wydaje mi się, że lepszych nie ma. W lepszej cenie i z lepszym składem. Fajniejsze jeszcze są, tak jak mówiłam, w Celbes. Jeszcze w Celbes są takie ze skośnymi rękawami, dłuższe t-shirty wykrojone na półokrągło. No zobaczcie sobie. W każdym razie na dzisiaj to wszystko. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, pamiętajcie o tym. Tak dla zasięgu, dla wsparcia, że takie zwyczajne filmy mierzymy też chcecie oglądać, no to dajcie mi o tym znać. A na dzisiaj to wszystko, ja się z wami żegnam. Cześć, pa. I zostaję w piżamce, <laughs> zostaję w koszulce nocnej.